No to przegraliśmy z honorem te mistrzostwa, z Ekwadorem też. Nie każdy jednak odbiera nasz udział w ten sposób. Napisał do mnie słuchacz Tomek i zaproponował, żeby ogłosić konkurs na napis na autobusie, który woził naszych piłkarzy na niemieckim mundialu i przysłał kilka propozycji. My tylko przejazdem, takie duże białe L na niebieskim tle, żeby tam umieścić, kółko wędkarskie, Polakom gratulujemy autobusu, to jest miejsce na twoją reklamę, domowe przedszkole czy nie kopać leżących. Właśnie, nie kopać leżących. Lepiej się, zamiast kopać, lepiej się zastanowić, tak jak cztery lata temu, nad przyczynami porażki i nie wyciągać wniosków na przyszłość. Trzeba było się za cztery lata o czym zastanawiać. Przede wszystkim krytykuje się trenera Janasa, że źle wybrał piłkarzy. No a uderzmy się w piersi i puknijmy się w czoło. A myśmy dobrze wybrali? Do Sejmu na przykład? Czy zasłużyliśmy na lepszą reprezentację? No ja tak. Poza tym sztab trenerski mówi przed mistrzostwami, że wszystko wie o rywalach. Może o przeciwnikach nasi trenerzy wiedzieli wszystko, tylko o naszej drużynie dużo mniej. I tak wyszło. Przed mistrzostwami pojawiły się głosy, głosy, że stać naszych piłkarzy na bardzo wiele, a my byśmy chyba woleli, żeby raczej ich było biegać na wiele. No cóż, zawiodła motoryka, która miała minimalizować poczynania przeciwnika i maksymalizować nasze poczynania. No ale przegraliśmy z honorem. I fajnie by było dożyć takich mistrzostw, na których byśmy niehonorowo, ale wygrali. Ja przeczytałem w gazecie, że prywatyzacja P Z U to była, cytuję, gra służb specjalnych polityków i biznesu. No szkoda, że nie gra naszych piłkarzy, bo by P Z U nie, spry- nie sprywatyzowano i nie byłoby afery. No, ale mieliśmy nie kopać leżącego, chociaż leżący leżącego może. Wszyscy w taki czy inny sposób leżymy.